Ten początek na żywo jest zawsze najdziwniejszy, bo tak naprawdę to na początku live'a powinnam siedzieć i patrzeć w sufit, tylko po to, żeby poczekać, aż zbiorą się osoby. No jeszcze nawet Instagram daje mi zawsze taki komunikat, że tam hold on, poczekaj, poczekaj, jeszcze, jeszcze dajemy ludziom znać, że zaczęłaś transmisję. Pojawiają się pierwsze osoby, super. Cześć Alina. Standardowe pytanie, które robi się powoli nudne pewnie, no ale muszę wiedzieć, czy dobrze mnie słychać, bo bez tego transmisji nie będzie, więc czekam na jakieś informacje i będziemy sobie rozmawiać o fast foodach. Będę dzisiaj mówić o mega słaba jakość, ale obrazu, obraz nie jest ważny i w sumie nawet lepiej, gdyby słaba jakość była obrazu, bo um, nic ciekawego się u mnie nie dzieje, ale e, aha, no to nie wiem, może to była kwestia tego, że się gibałam, jeżeli się już polepszyło. E, Okej, mm, no zobaczymy, jak w trakcie coś tam się będzie działo, to, to piszcie. Witam kolejne osoby. Myślę, że powoli będę już zaczynać. Generalnie zawsze słowem wstępu mówię, co słychać, ale poza tym, że nie wiem, w co włożyć ręce, nie słychać nic nowego, więc na chwilę obecną nie mam newsów właściwie. Wczorajsze nagranie zrobiłam, zrobiłam cały warsztat o tym, jak jeść na mieście i w tym warsztacie, no powiem Wam, że ja jestem mega zadowolona. On myślę, że za jakiś czas pojawi się po prostu... Um... Cześć Kuba. Myślę, że ten warsztat pojawi się za jakiś czas, natomiast będę po prostu o wszystkim informować. Na chwilę obecną chcę go dać osobom, które już zapisały się na webinar, które na pewno na to czekają, ale jak gdyby całe to nagranie czeka jeszcze montaż i wtedy będę w stanie rozsyłać nagranie z bonusami. No a dzisiaj rozmawiamy sobie o burgerach. Dzisiaj rozmawiamy sobie o pizzy, burgerze, o zapiekance, o wszystkich takich rzeczach, które są fast foodowe, zakazane i teoretycznie obrzydliwe, a praktycznie pewne rzeczy da się tutaj zrobić. <clears throat> Pytałam Was dzisiaj na story o pytania, które macie w związku z dzisiejszą transmisją i generalnie jedno ze śmieszniejszych brzmiało, gdzie jest tanio i smacznie, <laughs> tak jakbym wiedziała. A jedno z takich naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciekawych pytań brzmiało mniej więcej tak, czy chodzenie do McDonalda raz na dwa tygodnie jest okej, Czy jednak wyniszcza nas to za bardzo? Czy jednak powinniśmy sobie to odpuścić? No i jak gdyby na to pytanie właśnie dzisiaj będę chciała szeroko odpowiedzieć, dlatego że no jest bardzo podchwytliwe. Nawiążę też troszeczkę do insulinooporności, nawiążę troszeczkę do problemów z cholesterolem, natomiast teraz chcę powiedzieć Wam bardzo ważną rzecz. To od Was zależy, jak długo dzisiaj będzie trwała transmisja, od Waszej aktywności, od Waszych pytań, od całej dyskusji, dlatego że ja nie ukrywam zmęczenia, jestem obrzydliwie zmęczona i zaplanowałam tego live'a na jakieś piętnaście minut, jak chodzi o tylko i wyłącznie moje mówienie. Jeżeli będziecie mieć pytania, to ja oczywiście zostanę tak długo, jak będzie trzeba i to nie jest tak, że będę się do tego zmuszać, ale po prostu nie miałam jakoś tak weny i werwy, żeby wymyślać coś dłuższego i stwierdziłam, że dam Wam warsztat, dam Wam wiedzę, ale po prostu skróconą, chyba że będziecie mieć dodatkowe pytania, no to wtedy oczywiście ten warsztat rozwinę bardzo chętnie. No to teraz tak. Pierwszą rzeczą jest to, że na Facebooku od poniedziałku i na Instagramie od poniedziałku, gdzieś tam już zniknęło, jest transmisja na żywo o fast foodach, taka wprowadzająca. I tam mówiłam przez pół godziny o tych wszystkich podstawach, o tym, w jaki sposób wybierać frytki, w jaki sposób wybierać burgera i tam Was też odsyłam, dlatego że mm, nie ma sensu, żebym się powtarzała, a tutaj mogłabym rozwinąć bardziej konkretne e, przykłady, bo tak jak opowiadałam, chciałabym porozmawiać na takich już faktycznych e, sytuacjach, w których m, możemy się znaleźć. I w tej sytuacji chciałabym zacząć od tych jednostek chorobowych, dlatego że kiedy mamy osobę z insulinoopornością, to ta osoba musi silnie uważać na wyrzuty cukru do krwi, tak? W momencie, w którym nie mamy takiej choroby, nie mamy insulinooporności, nie mamy cukrzycy, no to w tej sytuacji teoretycznie możemy to pominąć, ale ja mówię teoretycznie, dlatego że prewencja jest często ważniejsza od tego, co będzie działo się ostatecznie, no żeby nie doprowadzić do choroby, tak? Prewencja jest ważniejsza. No i teraz jesteśmy w sytuacji, w której mamy insulinooporność albo chcemy jej zapobiegać, no i jednak idziemy do tego fast fooda i wydaje nam się, że będzie to posiłek bardzo niebezpieczny. I trochę mamy rację, dlatego że nie tylko węglowodany, ale również tłuszcze powodują wydzielanie insuliny i glukozy.
O Jezu, poplątałam się. Tak, powodują wydzielanie insuliny. I tutaj może w ogóle wyglądać sprawa w ten sposób, że cukier wzrośnie nam dopiero po około czterech godzinach i wtedy szybko spadnie. I może być tak, że my zjemy posiłek białkowo-tłuszczowy, wydaje nam się, że czujemy się super, po czterech godzinach przekąsimy coś, ale to nie to coś będzie miało wpływ na nasze samopoczucie, a jeszcze ten posiłek białkowo-tłuszczowy. W związku z czym jak gdyby nie tylko cukier jest niebezpieczny, tak, w tym kontekście. W związku z czym należy pilnować tego, jakie produkty wybieramy. I to bardzo jest powiązane tak naprawdę w, w zaleceniach z właśnie problemami ze stężeniem cholesterolu we krwi, dlatego że w momencie, w którym mamy problemy z takim cholesterolem, zbyt wysokim cholesterolem, to musimy uważać silniej niż osoby zdrowe na podaż kwasów nasyconych tłuszczowych, na podaż tłuszczu zwierzęcego, na to, co ląduje na naszym talerzu w kontekście tłuszczu. Czekajcie, bo mnie jakoś ewidentnie dzisiaj ta grzywka drażni i ja ją spróbuję jakoś tak zebrać w dziwny sposób i teraz mogę mówić, e, mogę mówić dalej. Tu się dzieją dziwne rzeczy z tyłu. E, I teraz, w momencie, w którym chcemy o to zadbać i idziemy świadomie do fast fooda, e, to zdajemy sobie chyba sprawę, że taki posiłek nie do końca korzystnie na nas wpłynie, bo nawet jeżeli wybierzemy burgera na kurczaku, to on będzie raczej usmażony. Bułka nie musi być wcale pełnoziarnista, chyba że możemy taką wybrać, o czym właśnie mówiłam w poniedziałek na od poniedziałku. Możemy faktycznie wpłynąć na wiele rzeczy, ale nie na wszystko. No i teraz pytanie, jak się zachować. Darek pisze, że można jeść takie rzeczy, ale z głową i tycie zaczyna się od głowy, czyli chęć jedzenia, zaspokojenia głodu, czyli złe nawyki, które przechodzą w rutynę. Okej, jak najbardziej. Nawet nie tylko tycie, ale generalnie psucie sobie zdrowia, bo nie trzeba być osobą otyłą, żeby bać się McDonalda. Nawiązuję tutaj do tego pytania, o którym wspominałam na początku, bo nawet jeżeli jesteśmy szczupli, to nam fast food może szkodzić. Tylko po prostu my tego nie widzimy na wadze, więc sobie podchodzimy do tego tak bardzo, bardzo luzacko, a potem okazuje się, że no właśnie, że na przykład mamy problemy związane z gospodarką węglowodanową albo lipidową i co wtedy? Słuchajcie, wtedy przede wszystkim ogarnijcie to, co dzieje się wokół tego posiłku. Ogarnijcie, żeby w tym dniu było jak najwięcej tłuszczów roślinnych. Ogarnijcie, żeby zjeść tonę warzyw, żeby nie powiedzieć bardziej dosadnie. Pamiętajcie o tym, żeby dostarczać sobie owoców, błonnika, czyli produktów pełnoziarnistych przez resztę dnia. Pamiętajcie o tym, że jeżeli zamawiacie sobie coś typu burger, gdzie jest bardzo dużo mm, dodatków, takich jak ser, sosy, jakieś, nie wiem co jeszcze może tam być dodane, jakieś chutney z masła orzechowego, to to wszystko nabija wartość energetyczną tego, tego burgera. No i mm, myślę, że sobie będę skłaniać się powoli do, do tego pytania, czy chodzenie do McDonalda dwa, raz na dwa tygodnie jest ok, czy jednak nas trochę wyniszcza, bo nad tym pytaniem chciałabym się chyba dzisiaj najdłużej zatrzymać. Jeżeli macie pytania, to zadawajcie w trakcie, bo tak jak wspominałam na początku, od Was zależy, jak długo dzisiaj porozmawiamy, od Waszych pytań i od Waszych, Waszych wątpliwości odnośnie fast foodów. No i teraz co zrobić w momencie, w którym faktycznie raz na dwa tygodnie chodzimy do Maka? Ja nie umiem odpowiedzieć na to pytanie jednoznacznie, czy to jest wyniszczające, czy nie. Dlatego, że w momencie, w którym, o widzicie, jest Natalia, także słuchaj uważnie, bo to, bo to pytanie chyba mogę, o patrz, no i teraz e, chyba mogę powiedzieć, że to od jednej z, o, od jednej z Natalii dostałam to pytanie. Cześć Natalia, Natalia druga, Natalia Piotrowska. E, Słuchajcie, dobra, przechodzę do tego, czy chodzić do Maka dwa, raz na dwa tygodnie to jest dramat, czy jednak mm, jest to okej. Powiem tak, jest to i dramat, i jest to okej, bo sam, samo, mogłem się w ogóle tak mocno czepić i powiedzieć, że samo pójście do Maka to jeszcze jest nic, nie? Ja mogę chodzić do Maka i z niczym się to nie będzie wiązało, ale oczywiście, że to jest bardziej podpuszczanie i gra słów niż jakakolwiek rzetelna odpowiedź, bo można chodzić do Maka po prostu do toalety. Kiedyś było tak w ogóle w McDonaldzie, że trzeba było mieć paragon. Pamiętam, i się stąpiło paragon, żeby zrobić siku, ale nieważne. I teraz, w momencie, w którym ja jestem w McDonaldzie raz na dwa tygodnie i to jest jedyna e, taka grzeszna rzecz, którą robię, jedyna czynność, która mm, wpływa negatywnie na moje zdrowie, samopoczucie, to jakby bądźmy ludźmi, tak? Raz na dwa tygodnie to nie dramat, ale z drugiej strony, jeżeli miesiąc, jeżeli rok ma dwanaście miesięcy, a każdy z nich będzie miał dwa takie wypady, to to są dwadzieścia cztery wypady w ciągu roku, które można by przeznaczyć na coś ciekawszego albo może coś bardziej odżywczego, bo pamiętajcie, że jeżeli łamiemy dietę, to można ją złamać. Ja w ogóle nie lubię czegoś takiego jak, wiecie, cheat meal i tak dalej. Wszystko można zjeść w ramach swojej zdrowej diety, tylko po prostu dookoła tego trzeba zrobić dobrą robotę. Natomiast w momencie, w którym nawet chcecie zrobić coś zakazanego, to zastanówcie się, czy coś zakazanego nie może Wam też dać czegoś dobrego. Ja o tym właśnie w tym nagraniu, które robiłam wczoraj, które pojawi się na mojej stronie w pewnym momencie, długo mówiłam, jak dostrzegać takie rzeczy. Natomiast na dzień dzisiejszy chciałabym Wam powiedzieć, że Raz na dwa tygodnie zjedzenie największego produktu z McDonalda, największego dania, największej porcji smażonych frytek i największej, e, największego burgera oblanego największą ilością sosu, <laughs> jaką tylko można dostać, to nie będzie nic złego, jeżeli przez te pozostałe trzynaście dni jesz bardzo dobrze. Co to znaczy bardzo dobrze? To znaczy odpowiednio dla Ciebie i odpowiednio dla Twoich e, potrzeb, to znaczy tyle, ile jesteś w stanie zjeść, nie przejadasz się, czyli czujesz się cały czas dobrze, czyli uzupełniasz swoje zapotrzebowanie energetyczne, czyli jesz dużo, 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 dużo warzyw, odpowiednio się nawadniasz i tak dalej. Jeżeli jesteś w stanie z ręką na sercu powiedzieć, że te trzynaście dni są naprawdę dobre, to okej. Z drugiej strony przychodzi nam tutaj jeszcze taka zasada jak dwadzieścia na osiemdziesiąt procent. Nie wiem, czy słyszeliście kiedyś o tej zasadzie. Dajcie znać, czy wiecie, o co z nią chodzi. A ja tutaj widzę, że Piotrek do nas dołączył i pisze, że w Granderze mamy dziewięćset kilokalorii. No, więc jeżeli ktoś ma problem z uzupełnieniem zapotrzebowania energetycznego albo po prostu um, nie zjadł dwóch posiłków na przykład, w zależności od zapotrzebowania, no to może się wybrać na takiego gradera, ale ja tego nie powiedziałam oficjalnie. E, witam kolejne osoby. Okej, zasada dwadzieścia osiemdziesiąt mówi o tym, że osiemdziesiąt procent naszej diety powinno być tak zwane czyste, czyli dobre, jakby zgodne z całym kanonem zdrowego żywienia, a dwadzieścia procent diety to mogą być te wszystkie takie obrzydlistwa, tak? Czyli jakieś tam lody, czekolady, właśnie burgery, McDonaldy, K F C i inne tego typu mm, szmery, bajery. E, witaj, Kasiu. I teraz, jeżeli jesteśmy w sytuacji, w której dzisiaj zjedliśmy cztery posiłki i wszystkie cztery były takie piramida zdrowego żywienia na talerzu, to ten piąty, te dwadzieścia procent mógłby być taki, by mógł być kiepski. <laughs> To by mogło być cokolwiek, słuchajcie, to by mogło być, nie wiem, na co macie ochotę. <laughs> Jakaś, nie wiem, bagietka pszenna z nutellą i dżemem, tak? Czyli coś, co nie dostarcza nam białka, coś, co, e, znaczy za dużo, nie dostarcza nam dobrego tłuszczu, e, nie dostarcza nam właściwie zbyt wielu wartości odżywczych. To wtedy jest dwadzieścia na osiemdziesiąt. Chipsy, tak, to też jest dobry przykład. Natomiast w tym modelu też jest druga strona medalu, bo możemy się zatracić w tym takim szukaniu dwadzieścia, dwudziestu procent i może się okazać, że w pewnym momencie jesteśmy hmm, Właściwie jesteśmy na takim pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, a wydaje nam się, że wszystko jest okej. No bo okej, zjadłam, nie wiem, carbonarę z dowolnej knajpy, ale tak naprawdę... Mm, czekajcie, bo zgubiłam myśli. Zjadłam carbonarę z dowolnej knajpy i to na pewno było osiemdziesiąt procent, jakby to była na pewno ta część osiemdziesiąt procent, dlatego że tam były pomidorki koktajlowe. Było pełno tłuszczu, mało białka, pełno makaronu pszennego, który jem codziennie i nie uzupełniłem diety na przykład w pełnoziarniste kasze, w związku z czym właściwie to było dobre, bo były pomidorki koktajlowe. No to nie jest dobry schemat tego mm, planu. I wracając do naszego McDonalda raz na dwa tygodnie. W sytuacji, w której zdarza się on raz na dwa tygodnie i pozostała część jest super, to tak naprawdę nawet tutaj mamy, ja o tej godzinie po tak małej ilości snu przez dwa ostatnie dni nie będę liczyła procentów, ale mamy niewielki procent i na pewno nie dwadzieścia. W związku z czym, odpowiadając dość dookoła na pytanie, z jednej strony McDonald's raz na dwa tygodnie to jest pewnego rodzaju norma, z drugiej strony mam pytanie do pytania, czy nie byłoby lepiej wybierać innej formy um, oszustwa, czy po prostu sprawiania sobie jakkolwiek przyjemności? Mam na myśli dobieranie nowych rzeczy, no nie wiem, pójście do pizzerii na pizzę na podwójnym cieście z szynką parmeńską, mozzarellą, parmezanem też jest takie dosyć bogato energetyczne, też nie dostarcza bardzo dużo składników odżywczych naprawdę, ale jest jakąś taką inną formą podania tej bogato energetycznej przekąski i to by było dużo lepsze. W momencie, w którym chcemy zadbać o to, żeby nie mieć zbyt wysokiego wyrzutu cukru do krwi po zjedzeniu tego posiłku, wybierzmy miejsce, w którym jesteśmy w stanie to zrobić. I na przykład McDonald's, strzelę sobie po prostu w twarz za to, że to powiem, ale McDonald's w pewnym sensie jest takim miejscem, dlatego że tam możemy do tego obrzydliwego burgera zamówić warzywa, tak? Możemy zamówić sobie surówkę. I ja w tym momencie nie polecam tej knajpy, bo generalnie jestem bardzo przeciwna tego typu miejscom. Uważam, że lepiej pójść do dobrej pizzerii, do dobrej burgerowni, zjeść dobrą zapiekankę, nie jakąś odmrażaną z byle jakiego autobusu, tego food trucku, tylko czy tam po prostu takiej budki, jak kebab jest czasem w takich kioskach wręcz. To jest przedziwne dla mnie. Lepiej pójść do tego typu miejsca, które dalej będzie fast foodem, ale nie będzie to takie po prostu no byle co pomieszane z drugim byle czym. E, tutaj widzę, że niektórzy testują odwrotność pewnie tej zasady dwadzieścia osiemdziesiąt. No od czegoś trzeba zacząć, dwadzieścia procent to więcej niż nic, no więc też jest dobrze. Mm, Okej. Okay. I teraz tak, coś chciałam dodać. Aha, wiem, bo ja miałam w ogóle takie przemyślenie. Jak stwierdziłam, że powiem o fast foodach, to zaczęłam się zastanawiać, czy ja przypadkiem nie powinnam mówić o takich rzeczach jak soczewica, o takich rzeczach jak fasola z puszki, o jakichś takich daniach, które też w sumie publikuję u siebie, ponieważ nie wiem, czy tam jest danie z tych takich, które zrobiłam, na które podałam przepis, nie wiem, czy tam jest danie, które zajmuje w kuchni więcej niż dziesięć minut, bo rzadko kiedy realnie mam czas stać w kuchni dłużej niż dziesięć minut. Dzisiaj na przykład to, co publikowałam na story, to była kasza, warzywa, trochę sera i rukoli i tak naprawdę to jest też fast food i można powiedzieć, że my sobie jesteśmy w stanie teraz tych fast foodów całkiem zdrowych dostarczyć całkiem dużo i właściwie powoli mm, można powiedzieć, że McDonaldy mogłyby się poobrażać na nazywanie ich fast foodem albo właśnie bardzo podziękować, bo dużo zdrowych, fajnych posiłków jesteśmy w stanie zrobić w trybie fast. A Alina pisze, że zapieksa z budki w Dębicy jest dobra. Ja nie twierdzę, że to nie jest dobre. <laughs> Chyba. Ale jakby wiecie, no nie wiem, śmieszy mnie troszeczkę podawanie jedzenia z kiosku. Dobra. Eee, Okej. Czekam na jakieś pytania od Was, dlatego że tak jak mówiłam na początku, nie wiem, czy każdy z Was był od startu. Hmm, Dzisiaj bardziej liczę na Was, na pociągnięcie tego spotkania, dlatego że nawet nie wiem, może nie widać, bo poprawiłam puder, ale mm, chętnie bym poszła spać. Zapieksy z Krakowa są bombowe. A co w nich jest takiego fajnego? W sensie, <laughs> co w nich jest takiego fajnego, że śmiesz tak mówić? Nie o to mi chodzi. Co jakby, co jest w nich bombowego w takim kontekście bardzo pozytywnym, jakbyś <laughs> mogła powiedzieć. Mm, jakby wiesz, czy są smaczne, co tam dają, jakie są do wyboru, o to mi chodziło. Nie twierdzę, że nie są. Się pogubiłam. Czekam na odpowiedź, bo jestem ciekawa. W sumie w Krakowie dawno, dawno nie byłam, więc super. Alina pisze nam, że ostatnio wyszła z założenia, że jak ma ochotę na przykład na pizzę, to robi ją sama w domu i wie, co tam wrzuciła. Alina robi pyszną pizzę, <laughs> więc gdybyście mieli ochotę, to możecie <laughs> do niej zadzwonić.
Tak, no to jest bardzo dobry pomysł, e, dlatego że wtedy dokładnie wiesz, z czego jest ciasto i nawet jeżeli jest na pszenicy, nawet jeżeli dajesz tam e, właśnie pełno serów, e, to jesteś w stanie zrobić coś, nie wiem, jesteś w stanie zrobić sobie na przykład mm, sos z pomidorów, tak, świeżych, albo z jakiejś pasaty i nie dosalać go kilogramem soli, tylko dodać bazylię, tymianek, oregano, pietruszkę na przykład i po prostu jakoś fajnie to wzbogacić. Więc dokładnie tak, to samo będzie z burgerami. Jesteśmy sobie w stanie zrobić naprawdę dobre burgery w domu. To samo będzie z tortillami i nawet jeżeli kupimy placki w Biedronce czy innym sklepie, to jesteśmy w stanie je fajnie wypełnić, na przykład tuńczykiem, hummusem posmarować i zrobić z tego coś naprawdę mm, czadowego, a nie byle co. Jeżeli robisz się głodny, no to ciśniesz do kuchni i robisz coś fast foodowego, ale w takiej, wiesz, zdrowej wersji, żeby to było te, żeby zwiększyć procent prozdrowotnych produktów w Twojej diecie. Ja czekam jeszcze na Fit Mademoiselle, żeby powiedziała nam, jakie zapieksy i gdzie one są i co w nich fajnego jest. O, mam komentarz. Bułki takie kuszące, a dodatki świeże i przeróżne, jakie tylko chcesz. Nie pamiętam nazwy tych zapiekanek, ale zaufałam koleżance i specjalnie pojechałyśmy do Krakowa. No proszę, super. Aha, nie kuszące. <laughs> To gorzej. <laughs> Ale kruche, fajne. No super. Jakby fajne jest też to w takich miejscach, że właśnie tak jak piszesz, przeróżne dodatki, jakie tylko chcesz i można wtedy sobie bardzo dobrze skomponować kanapkę i nie żałować. Jezu, to jest tak ważne i to jest coś, czego nie powiedziałam dzisiaj. Dzięki, że w ogóle o tym wspomniałaś, bo z w ogóle jedzeniem na mieście, a w fast foodach to już, to już totalnie. Bardzo często jest tak, że mm, idąc gdzieś na przykład z towarzystwem, wszystko spoko, luz, ja też jem burgery i, i też jestem spoko. Po czym po powrocie y, myślimy sobie, że w sumie to jednak tak nie jest, że ja tak naprawdę nie jem burgerów i teraz jest mi wstyd, nie, przed samym sobą albo samą sobą. I tego też nie warto robić i z tym też wa- warto powalczyć, bo mm, teraz w świecie fitnessu i dietetyki jest taki duży trend na to, żeby pokazywać po pierwsze dbanie o zdrowie. Ostatnio jedna z fryzjerek u Bartka mi mówiła właśnie, że ona ma już dość, że ona jak widzi zadbaj o zdrowie, popraw swoją dietę, jedz lepiej, to po prostu ją odrzuca, dlatego że to już jest wszędzie. Ja się z tym zgodzę. Z drugiej strony zaczyna coraz częściej pojawiać się taki, taka moda na to, żeby jeść jak się chce, żeby jeść co się chce i że tak naprawdę wystarczy jeść warzywa, żeby jeść czekoladę. I jakby ja bym nie chciała, żeby to było takie zero-jedynkowe. I pamiętajcie, żeby wiecie, no podejść do tego z takim luzem i dlatego też na przykład mówię o fast foodach, gdzie podejrzewam, że wielu dietetyków, którzy, jakby nikt mi tego nie powiedział, ale takie rzeczy się nie mówi wprost, ale jestem w stanie przewidzieć, że jest kilka osób, które gorszy to, że dietetyk zachęca w pewien sposób do jedzenia tego typu produktów, ale to nie jest zachęcanie, tylko pokazywanie Wam, że wszystko można ogarnąć. I tutaj widzę, Natalia pisze, że lubi maka i chipsy i jest mi z tym dobrze, ale wszystko z umiarem i to jest bardzo ważne. A wiesz, co sobie założyłam? Zjeżdżać coś innego spoza mojej diety, jedząc coś innego spoza mojej diety, na następny dzień robię super trening i mam tę moc. No i to jest też fajne, że dzięki temu, że w jakiś sposób sobie tam gdzieś tam, nie wiem, naładowaliście głowę takim innym produktem, macie więcej siły na ogarnięcie treningu, no i, no i ekstra. I tutaj sobie w ten sposób wyważasz całe swoje jak gdyby podejście i masz miejsce na wszystko, bo zabierając sobie miejsce na wszystko, tak naprawdę bardzo często zabieramy sobie mm, miejsce na szczęście. Jezu, to zabrzmiało naprawdę tak bardzo, mm, to nawet nie miało tak. Po prostu miało nieść taki przekaz, jaki niosło. Dając sobie zbędne ograniczenia i zakazując sobie, i to w tym tygodniu, w zeszłym i w tym tygodniu miałam bardzo dużo takich rozmów na konsultacji o zakazanych owocach właśnie, że no dobra, możemy sobie zakazywać, ale jeżeli sobie będziemy zakazywać, no to, to i tak będziemy to robić, ale z większymi wyrzutami sumienia, niż jeżeli damy sobie przyzwolenie, mm, ale w rozsądnych ilościach. Dobrze zabrzmiało, dobrze powiedzieć, to super, bardzo się cieszę, że to Wam e, odpowiadało. Jedzonko to szczęście, no tak jest, no jakby potrzebujemy energii, żeby wytwarzać hormony <laughs> szczęścia, w związku z czym mm, jedzenie jest w pewnym sensie szczęściem i bez zakazów, tylko z myśleniem i to jest piękne przesłanie. Właściwie odbiegłam trochę od głównego tematu, ale myślę, że to się nam przydało i wyszło pół godziny prawie, że. Więc, więc myślę, że powoli będziemy co? Będziemy kończyć. Dziękuję Wam bardzo za aktywność, bo powiem szczerze, że nawet nie wiem, gdzie ten czas poleciał i bardzo się cieszę, że mogłam przekazać Wam pewne rzeczy, których nie było w planie. I co? I widzimy się za tydzień, też o dwudziestej trzydzieści. Ja rozważam w ogóle temat, jaki poruszyć, bo my będziemy wtedy po świętach, pojedzeni albo już właśnie nie. I Tak sobie myślę, czy w ten następny czwartek nie porozmawiać troszeczkę o kawiarniach, o ciastach, um, o tych wszystkich fit ciastach, o nie fit ciastach. No nie wiem, zastanawiam się po prostu, jaką, jaki rodzaj knajp wrzucić jako główny temat. Co innego, jakbyśmy codziennie to jedli, a jemy to raz na jakiś czas. Dokładnie, dokładnie. Masz jakiś pomysł? Co do tematu następnego w czwartek? Dobra, wiecie co? Zróbmy tak. Ja w ogóle czekam na Wasze propozycje, bo ja zastanawiam się między różnymi knajpami i właśnie, e, <laughs> okej, to czekam. <laughs> Czekam, aż napiszesz i, i będę komentować, mm, bo jakby przyszły czwartek to jest ostatni czwartek kwietnia, mm, czyli tego miesiąca, w którym chcę Was nauczyć dobrze jeść na mieście i fajnie byłoby wybrać jakąś knajpę, ale z drugiej strony może zahaczymy o jakiś totalnie inny temat, jestem e, otwarta. Dobra, no to w takim razie czekam na wiadomość prywatną e, odnośnie tematu, jaka jest różnica diety, coś tam, coś tam, coś tam i będę Wam na story zadawać pytania e, co do tego, o czym porozmawiamy w czwartek, ale chyba już nie dzisiaj, dlatego że no, jeszcze muszę chwilę popracować i e, bardzo, bardzo chcę spać. <laughs> Dobra, dziękuję Wam i mm, do zobaczenia za tydzień. Oczywiście jesteśmy w stałym kontakcie. Za chwilę coś tam, o, ja wiem, co zrobię. Ja wrzucę za chwilę post i ja Was tam zapytam też i tam też możecie pisać odnośnie tematu następnego live'a, bo jeżeli zbierzecie tych tematów więcej, no to sobie mm, zbierzemy na, wiecie, kolejne live'y. I lecę. W takim razie lecę pisać post. Dzięki dziewczyny, dzięki Wam za obecność, udanego wieczoru. No i hej!